Kurs jeden osiemdziesiąt trzy, czyli mój typ na pierwszą walkę na K S W sto dziesięć. Moisa kontra Blezień. I powiem na starcie, Moisa, jeśli chodzi o stójkę, to zawodnik o dwie klasy wyżej. Nieszablonowe kopnięcia, łokcie, dłuższy zasięg. W Nemesis mówię o nim, że to najlepszy stójkowicz w klubie.
To jest inny poziom niż, niż Krystian.
No najcięższy rywal na macie, jeśli chodzi o stójkę, kurde, z wszystkiego umie przyłożyć. No będzie, będzie ciekawe, jak będzie Sasza, zobaczycie sami.
Do tego jego świetny trener, czyli Gutowski. Świetnie rozczytuje Krystiana.
Sasza będzie walczył z Krystianem Bleźniem, czyli w sumie zawodnikiem, którego już dobrze znamy, bo walczył z nim i, i, i Mateusz Makarowski, i, i, i Hugo, także mamy go jakby już rozgranego, jak to się mówi. No.
Blezień to typowy stójkowicz. Moisa walczył w One Championship, Moisa walczył na gołe pięści. Będzie kontrolował dystans i rozczytywał jego przewidywalną stójkę. Sasza to ogromny talent, który zwojuje K S W. Mój typ na tę walkę? Sasha Moisa wygrywa. Wszystkie typy, kupony i analizy na K S W sto dziesięć, na Oktagon siedemdziesiąt sześć czy na jutrzejszy Contender będą na naszej grupie. Chyba każdy pamięta typ na Szpilkę, typ na Hola, typ na Zerhuniego. Dołącz do grupy i dowiedz się, co gram na K S W sto dziesięć.